Historia życia. Jeśli zastanawiasz się, okay, kim mam być, stoisz, tutaj gadałem dzisiaj kto tutaj mówił mi, że już jest teraz w 11 klasie, 12, niedługo matura i teraz wszystko stoi otworem, co wybrać, nie? Papież Franciszek mówi, i Ignacy Loyola mówi, popatrz na historię swojego życia. Co się wydarzyło w twoim dzieciństwie, czego się uczyłeś? Byłeś może przez przypadek, nie wiem, w szkole muzycznej. Nauczyłeś się tego, bo wujek miał warsztat na przykład i cię nauczy naprawiać różne rzeczy i robić jakieś stoły. Jaki masz temperament? Popatrz do tyłu, co się działo w twojej szkole, co zabierasz ze sobą, jakie może ślady Bożej obecności pojawiły się już w twoim życiu. Znacie takie kreskówki? Malen nach Zahlen. Znacie to? Takie punkty. Jeśli miałbym coś namalować, to tylko w takim systemie. Ja bym musiał mieć takie punkty. Widzisz jeden, robisz kreskę, dwa, trzy i potem mówisz, o, z tego nagle wychodzi jakaś żyrafa. <laughs> Nie? Ale słuchajcie, w naszym życiu to też jest, to jest też metoda. Popatrz, czy jest taka linia, która się tworzy, patrząc na swoją przeszłość, która ci wskazuje drogę. Że coś już ci, Pan Bóg daje ci kierunek. Papież Franciszek mówi, że już właśnie w tym naszym całym życiu pojawiają się ślady obecności Boga. Święty Augustyn, on był takim dosyć, jak to by powiedzieć, bardzo ciekawy święty. Imprezowicz, alkohol, kobiety, kariera, wpływ. I dopiero później, jak zaczął słyszeć o Jezusie i zaczął sobie to wszystko składać, dotknęło go tutaj. Zaczął płakać, mówi, ja szukałem prawdy nie wiadomo gdzie, a ona była tak bliska. <coughs> Powiedział takie zdanie: w głębi duszy byłeś, a ja się po świecie błąkałem i tam szukałem Ciebie, bezwładnie chwytając rzeczy piękne, które stworzyłeś. Ze mną byłeś, a ja nie byłem z Tobą. I on szuka, on dopiero znalazł odpowiedź tak blisko tu, a szukał to w różnych innych rzeczach.
Ja teraz powiem wam historię mojego, postaram teraz to, co bracia powiedzieli, pokazać wam na moim przykładzie mojego życia. Pamiętajcie, ja mam taką drogę, każdy ma inną drogę i powołanie. Ja tutaj się znalazłem teraz jako ksiądz, zakonnik, nie planując tego w ogóle. Ale powiem wam, jak to doszło, że ja tutaj w ogóle się znalazłem. 20 lat temu przyjechałem po raz pierwszy do Concordii. Miałem 17 lat. Tutaj dopiero dotknęło mnie to, że Bóg jest bliski. Czyli z takiego tradycyjnego katolika, który po prostu się przyszedł do kościoła pomodlić. I myślałem dawniej, że mam się modlić, a Bóg jest tam, ja jestem tu, On się ze mną nie komunikuje. Tak myślałem dawniej. To na spotkaniu orłów, to było na górze w tej sali, tej kaplicy jeszcze nie było. Tam zrobiło coś klik. I Pan Jezus mi pokazał, Tadek, ja cię widzę i ja będę do ciebie mówił. No. Tak się zaczęła moja droga takiego bliskości z Bogiem. Ale oczywiście ja miałem swój plan na swoje życie. Ja wiedziałem, moja żona będzie z grupy modlitewnej Orły. I ja już od razu na tym spotkaniu widziałem minimum jedną kandydatkę. <laughs> Więc, ale czułem, że chcę moje talenty i wszystko, co mam, wykorzystać, żeby jak najwięcej ludzi poznało Boga. Dlaczego? Bo ja widziałem, jakie to miało znaczenie dla mojego życia, że tyle się zmienia, kiedy spotykasz Boga, że ja muszę o tym powiedzieć jak najwięcej ludziom. W mojej głowie było, że ja razem z moją żoną i z dziećmi będziemy prowadzili adorację, ewangelizować. Ja grałem na pianinie, nauczyłem się grać na gitarze tutaj na Orłach. Moja dziewczyna wtedy, która była rzeczywiście z Orłów, umiała śpiewać. Więc to się wszystko działo. Night Fever, znacie Night Fever. Myśmy prowadzili z moją dziewczyną dużo adoracji, różne spotkania. Mówiliśmy o czystości przedmałżeńskiej, że jest tutaj dla nas to jest ważne. Wszyscy słuchali. Ja mówię, wow, o to właśnie mi chodziło. <laughs> I wszystko było tak zgodnie z planem. Aż nagle Dortmund Flughafen, znacie ten lotnisko. Stałem tam z moją dziewczyną i mieliśmy lecieć razem samolotem na Ukrainę.
Jest dużo rzeczy, coś tak łączy. Bo tam młodzież i taki ksiądz Zbigniew Zrzał, który mnie zagadał w Sydney w Australii na Światowych Dniach Młodzieży. Mnie zagadał, żebym przyjechał jako taki lider muzyczny i poprowadził taką pielgrzymkę dla tej młodzieży na Ukrainie. A że ja miałem dziewczynę, mówię, wow, korekt, zabieram ją ze sobą. Jesteśmy na lotnisku i oddajemy paszporty. Nie? Ukraina nie jest w Unii Europejskiej, wiesz, tam nie wystarczy dowód, musi być paszport. I ta pani am Schalter, jeszcze wam do dzisiaj pokażę, jaki to jest, jak się spotkamy in Dortmund. Mówi, powiem, pani, paszport jeszcze jest ważny 3 dni, pani tam poleci, ale już nie wróci. Pani nigdzie nie poleci. I to był, wiecie, mamy pół godziny do decyzji, a to moja, co robię? Zostaję, lecę. Ja mówię, gut, das ist nur ein Urlaub, nie? Za 2 tygodnie wrócę. Wiecie, to było pół godziny, najdłuższe pół godziny w moim życiu. I ona mówi, kochanie, leć, leć tam, poprowadzisz tą młodzież, ja tu będę na ciebie czekała. Wir holen das nach, nie? Nadrobimy to. Ja tam poleciałem i na Ukrainie różne osoby, jakaś babcia, ktoś tam mówi, oni mnie nie znali. Mówi, wow, ty będziesz chyba, nie chciałbyś być księdzem? Ja mówię, nie, nie. Moja dziewczyna, proszę bardzo, tutaj jest zdjęcie. Ona czeka na mnie. Nie? Czyli te zewnętrzne, co tu mówi brat Dawid, nagle coś się dzieje z zewnątrz. Ona nie poleciała samolotem, to nie było planowane. Nagle ludzie zaczynają do mnie mówić, że mam zostać księdzem. Że byłbym dobrym księdzem, on co? Ja to oczywiście blokowałem, a nawet tego nie dla mnie to spływało. Ja mówię, wow, dzięki za komplement. Ja bym chciał bardzo, żeby mój syn poszedł do seminarium. Więc to było naprawdę moje marzenie. Ja widziałem, jak mój syn odprawia swoją pierwszą mszę świętą. Jaki ja dumny się stoję z moją żoną, mówię, wow, to jest nasz syn. Słuchajcie, wracam z tej Ukrainy z powrotem, moja dziewczyna, mój Tadek. Byłam w Polsce na wakacjach i tam moja koleżanka mnie namówiła, żebym ja zaczęła studia w Opolu. I ja się przeprowadzam do Polski. Ja mówię, momencik, przecież mieliśmy razem tutaj, już wszystko sobie układamy. Mieliśmy dostać może dom jej rodziców. Keine Ahnung, wszystko układane razem, katolicka rodzina und so weiter, nie? A ona nagle, momencik, ja tutaj to, ona teraz jedzie do Polski i tak zaczynam sobie wszystko, ja mówię, gut, spokojnie.
I wracając z Ukrainy, dostałem taki list, do dzisiaj go mam, od takiej Frau Gabriele Pütz, ja ją mogę przedstawić, ona mieszka w Koblenz. Ona kiedyś mnie spotkała na spotkaniu orłów, jak dawałem świadectwo. Prowadziłem modlitwy na cmentarzu in Dernbach, tam jeździmy raz w roku, wiecie gdzie. I ona mówi, Tadek, weißt du was? To jest Niemka. Als ich dich damals gesehen, aha, po polsku. Jak cię wtedy widziałam, jak ty głosiłeś, to było 3 lata wcześniej, poczułam, że Pan Bóg cię może wzywać do księdza. Wiecie, osoba, która mnie nie widziała od lat, raz mnie widziała. Nagle kilka osób, które się nie znają, mówią mi, że mam być księdzem, a nagle ona, nie wiadomo skąd ona ma mój adres, list dostaje. I mówi, Benedykt XVI ogłosił teraz rok kapłański. Ja poczułam, że mam do ciebie napisać. Ja mówię, wow, okej, dzięki bardzo, dam mojemu synowi. I wiecie, zaczyna się coś takiego dziać we mnie, also zewnętrzne znaki, ale też wewnątrz. Erstmal lęk. O nie, na pewno nie ja. Panie Boże, Ty wiesz, ja lubię imprezy, lubię dziewczyny, lubię się dobrze bawić, ale będę prowadził adorację, będę ewangelizował, ale jako świecki. Ja zrobiłem, no, Erzieher-Ausbildung robiłem. Wracałem wtedy z busem do Wuppertal Hauptbahnhof. Mówię wam o tych miastach, bo to są konkretne miejsca, które ja pamiętam dokładnie. I wiecie, dużo różnych znaków już dostawałem. Kilka wam jeszcze powiem teraz, ale jeden taki bardzo mocny, który ja do dzisiaj nie zapomnę. Siedzę z tyłu im Bus, Linienbus. Jadę przez tą ulicę Richtung Wuppertal Hauptbahnhof i mówię, Panie Boże, co mam robić? Ja mam zostać tym księdzem, tak czy nie? Daj mi jakieś znaki, a tak naprawdę bitte, nie dawaj mi żadnych znaków, proszę. Ale daj mi jakieś znaki, no trzeba tak prosić przecież, nie? I słuchajcie, ja się wtedy odwróciłem do tyłu, ja siedziałem in der hinteren Bank, also ich war der Coole. Z tyłu siedziałem w busie i odwróciłem się do tyłu. Ja nie wiem, ile razy w życiu się odwróciłem do tyłu za busem, bo co jest za tym busem? Jakieś inne auto, nic ciekawego tam nie jest. Ale się odwróciłem do tyłu. I słuchajcie, naprawdę to, co ja mówię, to jest prawda. Ja sam w to nie wierzę. Jedzie za naszym busem, jedzie takie autko i za kierownicą facet z koloratką.
Tak rzadko spotykasz w ogóle w codzienności kogoś w koloratce, księdza. I to jeszcze w tym momencie, kiedy ja pytam o to Bóg, ja wiem, kto to jest w ogóle. Poznałem tego księdza, Thomas Müller, wtedy w Wuppertal. Jest bardzo aktywny w tym Totus Tuus, die Bewegung, znacie. Ja mówię, mi się zrobiło gorąco, jak go widziałem. Ja mówię, nie, nie, moment, das ist alles nur Zufall. <laughs> Kamila Przybyl-Pawłowska już teraz, może ją znać, ona była liderką wiele lat Orłów. Ja jej zacząłem mówić, Kamila, słuchaj, lass es unter uns bleiben, nie? Pan Bóg zaczyna do mnie jakoś mówić, że mam być księdzem. Ale ja jestem dalej z moją dziewczyną. Das war alles, ja jestem cały czas moją dziewczyną tutaj, jak wam co mówię. Ja jej nie mówiłem wszystkiego wtedy, bo ja mówię, Tadek, spokojnie, nic nie mów. Kiedyś ci to minie i będzie wszystko jak było. Więc ja mówię mojej przyjaciółce Kamili, ona teraz tutaj mieszka niedaleko. Ja mówię, Kamila, jakieś znaki dostaję, że Pan mnie zaprasza do takiej drogi, ale ja nie chcę. Boję się. I on mówi, Tadek, to ja ci muszę coś powiedzieć. Jak zacząłeś twój związek z tą dziewczyną, to ja poszłam do kościoła na mszy świętej w tygodniu i poszłam pół godziny przed mszą na niemiecką mszę. I tam jakaś pani, to tak już ląduję, jakaś pani bierze mikrofon i mówi, taka wiecie, taka Schlesierin, heute beten wir den Rosenkranz für die Priesterberufungen, nie? Für heilige Priesterberufungen. Ja mówię, no dobra, zaczęła się modlić. I pierwsza pieśń, tam było Gotteslob, wiecie, w niemieckich tych kościołach jest Gotteslob, wszędzie to jest taki sam jest śpiewnik. Pierwsza pieśń, dajmy na to było numer 654, ona otwiera i tam był taka karteczka, znacie z tych kalendarzy, taki kalendarz odciągasz sobie jedną karteczkę, nie wiem, zerwaną takie, zrywasz sobie, nie? 10. Februar, 11. Februar und so weiter. I tam w tym Gotteslob była jedna karteczka, 11 November. To jest moje urodziny, 11 listopada. A na drugiej stronie cytat z Pisma Świętego, Starego Testamentu chyba. Ja wybiorę sobie kapłana, który będzie pełnił moją wolę. I ona mówi, o, ja sobie to zostawiłem, tą karteczkę, bo to było 11 listopada. Voll cool, dein Geburtstag, nie? I jak ja jej powiedziałem, że Pan Bóg mi daje różne znaki, że zaprasza mnie do kapłaństwa, to ona mi to dała. Do dzisiaj to mam.
Jest ostatnia rzecz i już kończę. Jedna koleżanka Nadine, Niemka, protestantka, którą myśmy troszeczkę się na początku do siebie strzelali, bo ja byłem nawróconym orłem, ekstremalnym katolikiem, a ona była protestantką i dyskutowaliśmy, kto ma tutaj rację. I ona kiedyś zadzwoniła do mnie i mówi: Tadek, miałam dziwny sen. Śniło mi się, że się u ciebie spowiadałam. Najlepsze jest to, że oni wszyscy nie znali siebie. Gabriele nie znała Kamilę, Kamila nie znała Nadine i tak dalej. To wszystko było unabhängig. Ci z Ukrainy nie znali tych stamtąd. I ja mówię, Panie Boże, coś tu jest nie tak. Bo oni na pewno się nie dogadali między sobą. Że nagle, ja miałem 23 lata, wcześniej nic nie było, a propos będziesz księdzem, a nagle jakby Pan Bóg mówi, okej, start. I nagle zacząłem dochodzić do mnie różne rzeczy z zewnątrz. I teraz uwaga, zewnętrzne rzeczy. Co się działo wewnątrz? Na początku lęk, niepokój, o, tyle znaków. Ja nie mogę tego ignorować. To dla mnie, das kann kein Zufall sein. Napisałem do siostry zakonnej, która była, ona wyszła z Orłów, Agnieszka. Ona wstąpiła do sióstr benedyktynek in Köln, do dzisiaj tam jest. Ja mówię, Agnieszka, ratuj. Ja mówię, tyle znaków dostałem i tak dalej. Tu mam dziewczynę, tu wszystko, ale ona jest teraz w Polsce. Ale ja czuję, że muszę wstąpić do jakiegoś zakonu, do jakiegoś seminarium, ale nie wiem gdzie, ale muszę. I ona czuła, że jestem pełen lęku, takiego przymusu i w ogóle jestem taki smutny, że muszę być tym księdzem. Ja mówię, dlaczego ja? Mogło być tak fajnie. A on mówi, Tadek, dopóki się czujesz tak, jak się czujesz, nie rób żadnego kroku. Pan Bóg nie chce, żebyś na siłę weszedł do jakiegoś zakonu czy seminarium. Czekaj na taką chwilę, że wszyscy ci będą mówili, nie idź do seminarium, a ty poczujesz, ale ja chcę. Ja mówię, okej. I tak nigdy nie przyjdzie takie uczucie, nie? I słuchajcie, Pan Bóg zaczynał wtedy, już nie dawał mi aż tyle znaków zewnętrznych, tylko zaczął pracować nad moim sercem. I nagle, słuchajcie, czułem coraz bardziej takie, wow, będąc księdzem, to jest coś wyjątkowego. Ja mogę moje życie ofiarować, żeby tyle ludzi uratować na wieczność.
Moje życie będzie trwało 60, 70 lat, ale na wieczność mogę zebrać jeszcze, uratować może tysiące. A nawet jak jedna więcej trafi do nieba z powodu mojej decyzji, to warto. Ale nie tylko to. Nagle widziałem siebie nie już jako ten, który, wiecie, z żoną ślubuje w kościele i jakiś ksiądz nam zawiązuje stułę. Tylko nagle czułem taki pokój w tym, kiedy widziałem siebie, że ja jestem jako ksiądz i innym zawiązuję stułę. Ja wiecie, jak takie coś było, to ja mówię, Tadek, vergiss das, nie myśl o tym. Taka sytuacja była, kiedy ja siedzę z tyłu z moją dziewczyną w kościele, trzymamy się za rączkę, obok nas z tyłu są rodziny z wózkami. Ja mówię, wow, to jest to, co zawsze chciałem. Przyszła żona, ten klimat z wózkami, zaraz pójdziemy do domu, będą kluski, rosół, niedzielna. A potem wychodzi stary ksiądz do przodu, naprawdę emeryt do kwadratu, ja nie wiem, miał 80 mindestens. Odprawia mszę i trzęsąc się, wiecie, on się trzęsł cały takim złamanym, takim bardzo słabym głosem mówi, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. I podnosi rękę, wiecie, hostię. I ja mówię, wow, ona tu jest? A ja widzę tego staruszka i ja mówię, ja chyba tam mam być, tam jest moje miejsce, przy tym ołtarzu. I czułem nagle, że Bóg już zaczął pokazywać mi wewnątrz. Tadek, ta droga, ona nie jest, ona będzie piękna dla ciebie. Zobaczysz, to jest to, co ty zawsze sobie umarzyłeś. To, co zawsze już chciałeś. Spróbuj, zaufaj. I dopiero potem, jak już czułem taki głęboki pokój z tą myślą, powiedziałem, okej, ja chcę to spróbować. Nie wszystko jest logiczne, to co mówi brat Janek. Ja musiałem, ich habe meine Ausbildung abgebrochen. Also tu każdy ma indywidualnie. Jak coś, to zawsze mówię, okej, beende die Ausbildung. <laughs> Ale ja w tym momencie czułem, że te sieci muszę natychmiast zostawić i pójść, bo potem bym może już nie poszedł. A wiedziałem, ich kann immer zurück. Also Erzieher, Männer Erzieher werden sehr gesucht. Ja mówię, dobra, jak się nie uda z zakonem, komme ich zurück und werde Erzieher. Ale wtedy czułem taki pokój. Oczywiście wytłumaczyłem to mojej dziewczynie. To było trudne zrozumieć, okej, jest teraz taka sytuacja, ale ona była bardzo też pobożna i powiedziała, Tadek, jeśli Pan Bóg takie coś ci mówi, spróbuj. Ja będę czekała trochę. Zobacz, czy to jest to.
I kiedy zrobiłem ten, ale nielogiczne było to, że właśnie zostawić Ausbildung. Ja tutaj byłem bardzo odpowiedzialny za orły, ale taki lider. Miałem zespół muzyczny w Remscheid. Wszystko się ogólnie kręciło. I teraz wstąpić do zakonu, słuchajcie, ten zakon, on istnieje 13 lat. Ja wstąpiłem wtedy, kiedy nie było nikogo jeszcze. I jak mój proboszcz pytał mnie, ej, gdzie ty w ogóle wstępujesz? Ja mówię, Towarzystwo Ducha Świętego? <laughs> Co to jest za zakon? Ja mówię, nie wiem, taki nowy. Ja mówię, ale co macie za statut, za regułę? A ja mówię, ja czuję, że tam mam być. I wiecie, moi księża się bali, że ja wstępuję do jakiejś sekty, nie? Duch Święty, coś nowego, podejrzana sprawa. Ja ich teraz rozumiem, ale dawniej byłem, ja czułem taki pokój, ja nie mogłem tego wytłumaczyć z głową, ale czułem, że tam jest moje miejsce. Nie? Takie budowanie domów Ducha Świętego i tak dalej. Auf jeden Fall czułem, że tam mam być, ale nie mogłem tego wytłumaczyć logicznie, dlaczego tak to jest. Ale czułem taki pokój, który mi nigdy nie opuścił. I taką radość, że czułem, że nagle trochę fruwam nad ziemią. Słuchajcie, wstąpiłem tam gdzieś, zostawiając wszystko. I Pan Bóg mnie tam prowadził w Polsce. Zostałem księdzem i na moje prymicje, wtedy, kiedy zostałem księdzem i potem miałem tą pierwszą mszę, przyjechała moja była dziewczyna już ze swoim narzeczonym. Ona była na moich prymicjach, 2 tygodnie później ona brała ślub, a ja jako ksiądz przyjechałem na jej ślub. Jesteśmy w dobrej relacji. Ona ma swojego męża, swój domek, 2 synów, jest bardzo szczęśliwa. I teraz jak ja z nią rozmawiam, mówię, wow, popatrz, każdy znalazł swoją drogę. Obwohl damals, to co brat Jarek mówi, nie widzieliśmy, co to będzie. To wszystko było takie kroki wiary. Ale teraz widzimy, że wszystko jest na swoim miejscu. Bo jak ja jeszcze byłem z nią razem, to ona wyczuwała, że jestem taki, wiecie, night fever, worship, orły, ewangelizacja. I ona mówi, Tadek, ja się boję, że jak będziemy mieć dzieci, to ty będziesz wszędzie fruwał i ewangelizował, a ja będę w domu sama z dziećmi. A ja mówię, kochanie, my razem będziemy jeździć. Czyli popatrzcie, papież Franciszek mówi, popatrz na twoją historię życia, bo ty tak naprawdę pragnienia twoje już ja już, jak teraz patrzę na moją historię, to widzę, ej, to we mnie już zawsze było. I ja nawet mojej dziewczynie mówiłem, jak ona pokazała, wow, w tym domu będziemy mieszkać, nasi rodzice nam to dadzą, to ja mówię, a, tu będzie kuchnia, und so weiter. Ja mówię, kochanie, ty to wszystko będziesz designem, nie, also projektować. Wszystko ty decyduj. Ja będę decydował o naszej kaplicy.
On mówi, po co ci kaplica? Ja mówię, będziemy mieć znajomych księży. Oni będą przyjeżdżali, będziemy mieć mszę świętą w domu, to będzie nasze oratorium, tam będziemy się modlić razem z naszymi dziećmi. Jak teraz o tym myślę, to mówię, wow, to we mnie to kapłaństwo było już od zawsze, ale ich habe das nie wahrgenommen, ja tego nie mogłem nazwać. Ale to było we mnie bardzo. Dlatego popatrz na swoją historię życia. Nie? Popatrz do tyłu i zobacz, co już ci Pan Bóg może pokazał przez twoje pragnienia, przez to, co się przejawia i zobacz potem, kim ty może jesteś, do czego Pan Bóg cię powołuje. I to jest naprawdę niesamowita przygoda życia. To chciałem to wam powiedzieć, że naprawdę i ta moja dziewczyna była, czuję wielką radość z tego, co zrobiliśmy. I ja tak samo, chociaż wtedy to było bardzo trudne podjęcie decyzji. I mogłem powiedzieć, nie, nie decyduję się, Panie Boże, ty sobie coś wymyśl, ja tutaj jestem z nią, koniec, nie? Ale jednak nieraz coś takiego jest, że Pan Bóg mówi do ciebie przez różne wydarzenia i mówi, zaufaj, spróbuj, nie? Ja cię poprowadzę. Nie? Życzę wam tego, to co brat Dawid mówił, żeby nie bać się, próbować nieraz. Jak się coś nie uda, to Pan Bóg tak jak Navigationssystem. Od razu ci pokaże, dobra, od tego punktu dalej najlepszą drogą. Spróbować to zrobić. I Pan Bóg powiedział tak, ja przyszedłem, aby życie dać i to życie w obfitości i to jest dla każdego z nas. Amen.